Mi to no, szczerze mówiąc, nie przeszkadza. Nie rozumiem w ogóle, o co chodzi.
No nie, myślę, że tutaj przydałoby się jakiś mały remoncik zrobić, żeby to było bardziej jakoś reprezentacyjne. A jednak no, dla studentów myślę, no nie jest zbyt to fajne, jak na przykład w innych miastach są super ośrodki akademickie, akurat tutaj można było zrobić jakiś fajny ośrodek. W środku jakieś ławeczki, a tam jest tylko parking, asfalt i nie wygląda to najlepiej.
No brzydko wygląda, no. No ale mi osobiście nie przeszkadza. Dziękuję.
No, widziałem, jak to wygląda, na przykład w Gdańsku jest taki kampus nowo otwarty. No i słyszałem też od znajomych, że w innych miastach no, wygląda to o wiele lepiej.
Powinni lepiej weryfikować wykładowców.
Może rektor niech zacznie regulować rynek studentów, bo za dużo ich przyjmuje, a później nie mają co ze sobą zrobić, nie wiem. Albo niech tam działa wyżej jeszcze, bo to się tam rozstrzyga wyżej, bo za dużo jest studentów i później za dużo jest bezrobotnych i to już jest od kilku lat i niech się nad tym zastanowią.
Czego brakuje? No jakiegoś takiego miejsca spotkań. To jak się zrobi ciepło, można by było właśnie na tym placu, co jest w środku, między wydziałami, zrobić jakieś ławeczki, może jakąś fontannę. No żeby takie życie studenckie między przerwami, między zajęciami coś się działo po prostu. A tutaj tego nie ma.
Podejście do studenta i może te merytoryczne rzeczy są złe. Dostosowanie do odbiorcy jest... Powinni być przeszkoleni, jak mówić po prostu do ludzi.
I czasami uważają nas za, no mówiąc delikatnie, za głupków troszeczkę. Myślą, że nie mamy nic do powiedzenia na pewne tematy i uważają, że po prostu studentów traktują, nie wiem, czy to przedmiotowo, tylko po prostu jak głupków po niektórych. No i to jest już nagminne. Także no, jesteśmy rozczarowani.
No jesteśmy traktowani, że skoro nie jesteśmy studentami PUM-u, to pewnie jesteśmy studentami drugiej kategorii, więc nie potrzebujemy tak dobrego kształcenia już.
No nie, powinni przyłożyć się lepszych wykładowców zatrudniać albo bardziej kontrolować jakość kształcenia na uniwersytecie, bo na po niektórych wydziałach to, co się dzieje, to jest po prostu skandal i to jest, kurde, nie tylko ja mam taką opinię, tylko to jest opinia panująca na wszystkich wydziałach, że po niektórzy wykładowcy to nie wiem, skąd się tam znajdują, a lekceważą studentów przez cały okres, po prostu przez całe semestry. Na przykład pojawiając się tylko dwa razy, tak? Na 12 zajęć dwa razy przyjadą z Gdańska i później żądają <laughs> tak, sowitej zapłaty i oceny, tak?
Sowitej zapłaty, tak.
Na dwóch zajęciach, a reszty po prostu ich nie było.